Sztuczna inteligencja wymyśla historię na trzy losowe słowa. Dzisiejsze słowa to apostolski, rasistowski, bezwinny, a oto historia. Od czasu, gdy w wiosce Wzgórza Apostolskiego pojawiła się nowa władza, wszyscy mieszkańcy odczuwali na sobie rasistowskie działania. Nikt nie mógł się przed tym uchronić, nawet bezwinny. Kiedyś wśród mieszkańców była wielka harmonia, która teraz została zastąpiona przez strach. Ludzie zaczęli trzymać się z dala od siebie, nie chcąc narazić się na konsekwencje swojego postępowania. Wtedy pojawiła się ona, nieznana dziewczyna o cudownym pięknym głosie, który przywoływał wspomnienia dawnych dni, kiedy wszyscy byli razem. Wzgórza Apostolskie znowu stały się miejscem harmonii. Dziewczyna rozprzestrzeniała swój